Musielibyśmy, żeby móc spiąć te, te trzy, a właściwie cztery, jeśli dodamy żonę Muska do tego, do tej kolejki e, informacje, to musielibyśmy wrócić do cenzurowanej, co prawda, mitologii szatana, który to myślę, że tak, bo, yy, bo widzisz, ta kłótnia w niebie, którą nam przekazano w, w postaci mitologicznej, zaznaczam cenzurowanej, żeby nam się wydawało, że to jest bajka, yy, miała pewien wydźwięk, który w tej chwili jest widoczny na tle tego, co żeśmy powiedzieli.
Aż tak daleko chcesz polecieć? Dobra.
Ponieważ dwoma głównymi zastrzeżeniami wobec projektu Boga w tej mitologii, yy, które postawił szatan czy satana, było to po pierwsze, że my nie jesteśmy skłonni do połączenia się z powrotem z, ze źródłem i że projekt zbierania informacji na temat życia zostanie przez nas zaprzepaszczony, bo my się tak dalece oddalimy, że zapomnimy o swoim pochodzeniu od źródła stworzenia. A drugim zarzutem i słabością projektu Boga, który został przedstawiony przez satanę, było to, że przecież to on jest najmądrzejszą istotą stworzoną i że to jemu należy się ta misja. I ugoda, która nastąpiła w wyniku tej hipotetycznej rozmowy, polegała na tym, że Bóg pozwolił szatanowi, czy, czy, też, czy też satanie, na zbieranie informacji drogą niebiologiczną. I właśnie w tej chwili mamy tą drogę niebiologiczną zbierania informacji, w tym także o stanie emocjonalnym, na progu realizacji. Czyli szatan ma już końcówkę, jemu plan udał się. Oczywiście mówimy tutaj o mitologii pewnej, ale zwróćcie uwagę Państwo, jak blisko, jeżeli zrobimy, zbliżymy te dwie ścieżki, jedną mitologiczną, a drugą technologiczną, z którą mamy do czynienia, jak blisko to jest ze sobą powiązane, połączone, to jest niemal tożsame. Bo szatan powiedział, oni nie zrobią tego. Oni się zdegradują i będzie koniec. Będzie koniec z całym projektem życie, kosmos i tak dalej. Ja to zrobię. Ja jestem, ja wiem. Ja się razem z nimi obniżę, czyli upadnę, upadły anioł.
Obniżę swoją wibrację na tyle, że się stanę obok nich, że będę razem z nimi i ja tego wszystkiego przypilnuję. A na wypadek, gdyby ludzkość się zdegradowała tak, że zapomni o tobie, to ja od nich zbiorę dane technicznie. Nagram ci na pendrive'a, kamerę będę miał wszędzie, gdzie się da. W komputerze, w telewizorze, na ulicy, w urzędach, w kiblu nawet. Na Facebooku będę miał ich twarze i to, jakie wyrażają poglądy, ile mają dzieci, czym je karmią i w ogóle czy yy, idąc do kibla py- pytają wahadełka, czy mogą się z, yy, tam pójść, czy nie. Wszystko ci podam. Yy, doprowadzę technologię do, takiej, yy, do takiego stanu, że im wszczepię tutaj w mózg to, co, co będzie pobierać informacje z tego, co oni myślą. A mój kolega, który, którego wygeneruję, yy, będzie, zrobi takie coś, że wszczepi im inny, yy, nie emiter, inny po, element do poboru informacji, który będzie szczytywał wszystko, co czują, każdy ból. Mało tego, będę w razie brakujących danych będę mógł u nich spowodować ból, żeby dowiedzieć się dla ciebie, jak to jest. Będę mógł spowodować u nich przyjemność, jeżeli będzie na przykład zasłużona. Będę mógł wszystko. I właśnie mamy w tej chwili końcówkę tej mitologicznej opowieści, moim zdaniem. Ja widzę tutaj niemal tożsamość.
No wiesz, przygotowując ten program, dane, nie przypuszczałem, że pójdziesz w tym kierunku, ale bardzo, bardzo, bardzo ciekawy temat.
Nie sądziłeś, że tak powiem. Znowu mi gumka spadła podczas. Ale nie mogę się powstrzymać.
Tym bardziej, że wiesz, no wspominaliśmy już kilkakrotnie na ten, o, o, o tego typu pomysłach, o tych zapiskach i Roman opowiadał na ten temat, ty dużo rozwijałeś ten, te, te rzeczy, także wiesz co, jak najbardziej, ale z agentów wpływu na sługi szatana to się nie spodziewałem. Nie, oczywiście żartujemy tutaj, ale patrzymy się na całość.
Ale wy, y, ale popatrzmy, bo my chcemy postrzegać szatana tak, jak przedstawia nam to mitologia, czyli że jest to jakiś duch, że jest to y, anioł upadły, który najpierw był stworzony jako najpiękniejsza z istot i tu ni z, ni z gruchy, ni z pietruchy przyprawiają mu skrzydła nietoperza i malują go na czarno, żeby podwyższyć dramaturgię opowieści. Później doprawiają mu rogi, nagle i z istoty, która miała być jako pierwsza stworzona w, wedle tej mitologii przez, przez Boga, nagle robi nam się taki potworek demoniczny.
O czym nie było mowy jakby na początku, tak? Dlaczego, dlaczego w związku z tym przekierowanie naszej uwagi idzie w tym kierunku, żeby prezentować diabła, szatana, Lucyfera i tak dalej jako, jako istoty y, brzydkie, nie, nie oceniając złe, dobre, na razie zostawmy sobie tą szufladkę z boku, nieatrakcyjne, wręcz straszące.
Mhm. Nieatrakcyjnej.
Jakim to sposobem miałyby dokonać tego, co się dokonuje, gdyby takie były? Nie, oni potrzebują takich właśnie dobrotliwych y, ludzi, którzy dbają o ludzkość. Przecież Bill Gates pojechał do Afryki y, ratować dzieci afrykańskie. Okaza- okazało się, że pojechał po prostu regulować populację Afryki. Od tego zaczął, tak jak odszedł z Microsoftu. Ale kreuje się na takiego dobrotliwego tatusia, który zadba o cały świat, żeby to nigdy już się nie powtórzyło i on będzie miał kontrolę nad tym, jak się pojawi w ogóle nowy wirus, to natychmiast będzie o tym wiedział i prawdopodobnie będzie kolejna szczepionka jakaś ulepszona. Pojawił się Zuckerberg i Musk jako też przecież ludzie, którzy dla społeczności to robią. Przecież to jest portal społecznościowy Zuckerberga, chociaż już nie jego, bo on zrobił taką tam zasłonę dymną, że, że się hajtnął, nie? I on jak się hajtnął, to w tym czasie ktoś kupił pakiet kontrolny jego firmy, także to nie jest jego firma tak do końca. Tu wszyscy byli przekierowani na pudelka, bo Zuckerberg się e, e, hajta, więc trzeba było podejrzeć, jakie majtki ma jego żona e, i jakie buty ma. A z drugiej strony odbyła się ogromna operacja finansowa przejęcia tego portalu i do tej pory nie wiadomo, kto to zrobił. Oczywiście, że nie wiadomo, a jak nie wiadomo, to wiadomo, kto to zrobił, prawda?
Oni.
No oni, tajemniczy, tajemniczy oni. No więc oni mm, podobnie yy, działają przez Muska. No dlaczego by nie? I jeszcze pokazują nam dusza na sprzedaż. Jego żona wystawia aukcję, gdzie chce sprzedać duszę, czyli pokazuje, że jesteśmy już na progu. I teraz jak cofniemy się do programu, który był sprzed paru miesięcy, miał dość dużą liczbę odsłon, jak działa pięć G, szczepionka i co tam jeszcze było, coś tam jeszcze było, i chemtrails.
Chemtrails.
To proszę Państwa, w tym kontekście, w którym w tej chwili oglądacie to, na tym tle, jeśli macie czas i cierpliwość, oglądnijcie jeszcze raz ten program. W jaki sposób dokonuje się zmiana genetyczna poprzez namnażanie R N A na naszym rodzimym D N A i jakie jest ryzyko zmiany naszego D N A, a tak jak wiecie, według i tych teorii, które ja głoszę, i prac naukowych typu właśnie Corrado Malanga, gdzie czekamy dalej na pozwolenie, na publikację, to to jest nośnik duszy i tam dusza może nie chcieć już mieszkać w razie, gdyby te zmiany posunęły się za daleko, a szatanowi chodzi o to, żeby jeszcze dalej tą technologię udoskonalić, czyli żeby stworzyć możliwość inkarnacji, ponieważ on jej nie dostał, tego wkurzyło zresztą do, do tego, żeby, żeby tą kłótnię z Bogiem mm, rozpocząć, tak? Zdenerwował się, że możliwością siania życia i inkarnacji, zdobywania i obniżania tej wibracji, podwyższania, później zostali obdarzeni siewcy życia, czyli my, a on nie. Jak to? No więc on jeszcze oprócz tego realizuje swoją własną ambicję. Nie tylko, że realizuje obietnicę, którą dał Bogu, że on zrobi tak zwany backup tego, co my zdobywamy jako informację o życiu, to jeszcze dodatkowo chciałby zainstalować się w naszych ciałach poprzez kolejne swoje emanacje yy, zdywersyfikowane yy, i dodatkowo jeszcze być może jakieś inne uczucia yy, przekazywać. Dlaczego by nie? Kłopot w tym, że on to robi technologią, a do tego, żeby nastąpiła inkarnacja, potrzebne jest biologiczne D N A, więc projekt mimo założeń, tak, tak jak powiedziałem, dość, dość szerokich, raczej nie powinien być zrealizowany. Prędzej dusza zwinie projekt i, i będzie po wszystkim, ale nie martwcie się, to my jesteśmy dusza. Bo ten, skończyłem kwestię, a ty masz tam chyba jeszcze coś przygotowane.
Wiesz co, generalnie,
Czy nie spodziewałeś się, że pójdzie w tym kierunku, nie?
yy, wiesz, mało rzeczy mnie jest w stanie zadziwić.
Tylko... Y
Wydawało mi się, że bardziej realne będzie to, że plan tak zwanych onych. Tylko jeśli wiesz, popa- popatrzy...
ale no i znowu będziemy mieli pod programem komentarze. Kim są one? No właśnie, żeśmy to wytłumaczyli.
Tak, i, i, i właśnie patrząc się w ten sposób,
Upadek anioła. Jaki upadek? Co potknął się i upadł na ziemię, został strącony? No nie, to można to też tak interpretować, skoro już koniecznie ktoś chce. Ale skoro my żeśmy upadli jako siewcy życia do najniższych odczuć, żeby je zebrać, podzielić się i zwrócić to w, przez system wznoszenia się, co yy, można dodać przymiotnik duchowego, czy też duszowego, jeśli ktoś woli, yy, no więc on musiał równolegle postępować, czyli upaść. Upaść, czyli spowolnić swoją częstotliwość i stać się z tego pięknego anioła tym aniołem, który będzie wykonywał tą drugą ścieżkę kontrolną na wypadek, gdyby coś nie wyszło. Nie wiedział tylko o jednej rzeczy, bo Stwórca, zgadzając się na to, bo często stajemy przed dylematem moralnym, czemu dobry Bóg stworzył szatana? Przecież mógł zrobić tak i nie ma szatana. Koniec.
Dlaczego to, dlaczego pozwolił na to? Dlaczego pozwala na tyle rzeczy, które sprawiają nam cierpienie? No bo w przeciwieństwie do gloryfikacji cierpienia w interpretacji chrześcijańskiej, gdzie ono podobno uszlachetnia, jakoś nie widzę szlachetnych ludzi po cierpieniu, raczej płaczących bardziej i upokorzonych, więc raczej się to nie sprawdza. Być może jakieś tam nieliczne wyjątki, ale to już trąci masochizmem. Natomiast w momencie, kiedy on nie powiedział, zataił pewną treść przed sataną, że wykorzysta tą jego ścieżkę, bo rzeczywiście jest ryzyko takie, że my w tym oddzieleniu, ryzyko, my to obserwujemy, oddalimy się od naszego ducha, od naszej duszy, od naszego Stworzyciela koniec końców, tak dalece, że nie będziemy chcieli powrotu. I popatrz na wielu ludzi, którzy mówią, a mi jest wszystko jedno, gdzie będę żył, czy w Niemczech, czy w Polsce, czy tu będzie strefa okupacyjna. Michę mam mieć, dzieci mają mieć w co się ubrać, chodzić do szkoły, ma być, ma być fajnie. Albo inna wersja tego typu, czy też implikacja tego typu myślenia. Nie, bo po co mi Bóg? Mam samochód, mogę pójść na piwo, mogę się nachlać dobrego alkoholu, przelecieć, yy, zrobić co chcę. Yy, Wszystko jest moje, kino, teatr, mogę pojechać na Majorkę, Minorkę, coś tam gdzieś, nie? No tak, bo i ludzie odchodzą, nie interesuje mnie to, tu w kościele było, ja byłem, byłem, byłem na chrzcinach swojego y, tam powiedzmy pociotka y, i widziałem, to oni tam wszyscy smutni są, a ja prowadzę życie wesołe. Jestem wolnym człowiekiem, takie, takie poczucie wolności nieco sztuczne, które powoduje, że ten człowiek nie, nie zechce zaglądać do ducha. Posłucha na przykład mnie, posłucha jakichś innych ludzi, y, którzy prezentują podobny tryb przedstawiania konstrukcji wszechświata, podobny albo nawet niepodobny, oparty na, na, na tych właśnie zmianach wibracyjnych, na połączeniu z duchem, z duszą, powiedzmy, czy też nawet innych religii. I on powie, nie, co to jest za skomplikowane, nie, ja mam, ja mam swoją moralność, ja wiem, co jest dobre, co jest złe, nie interesują mnie tego typu sztuczki, bo to jest kolejna ściema religijna. I on tak, on tego powrotu nie zrobi, więc mamy w naszym społeczeństwie ogólnoświatowym takie, nie, to nie są przykłady, to jest gro To jest niestety większa część społeczeństwa, która rzeczywiście odeszła tak daleko od swojej duchowości i łączności z Bogiem, że potrzebujemy tego wybudzenia. Potrzebujemy zobaczyć, że robią na nas manipulacje. Potrzebujemy zobaczyć naszą niewolę, żeby móc się wyzwolić. Nie żebym tu był czołobitny wobec y, ani historii satany, ani też jakiegoś kościoła lucyferańskiego. Nie mam z tym nic wspólnego, tylko o, oglądam reakcję społeczną na niewygodę, którą akurat szatan nie wiedział o tym, że on służy nam do wybudzenia w tej chwili, bo tej informacji od Stworzyciela w układzie całym, w tym porozumieniu nie dostał. A Stworzyciel sobie pomyślał, no tak, istnieje takie ryzyko. Przeglądnął sobie czas pionowy, bo istnieje poza czasem. Mówi, mam taką klatkę takich ludzi, co mają gdzieś yy, ten rozwój, co mają gdzieś nawet informacje, że wolą nie zdobywać informacji, tylko bazować na informacji cudzej, czyli na przykład włączyć sobie Big Brothera albo mecz, wypić piwsko z aluminiowej puszki, żeby być lepszą anteną jeszcze dodatkowo. I, i on nie będzie zbierał informacji, bo on się przekurcza informacyjnie, emocjonalnie, umysłowo i tak dalej. I taki pokurcz jest mniej yy, napakowany informacją zwrotną. On jest także przydatny, jak wspomniałem wielokrotnie już, ale, ale traci na wartości to, to ten zbiór informacyjny, te, te wartości spadają. Natomiast ci, którzy się budzą, z kolei mają większą wartościowość, zwłaszcza jeżeli budzą się i są, yy, dostrzegają całą konstrukcję tego świata. I, ta, i ona powoduje ich niewygodę. Część się budzi dlatego, bo się budzi, bo mają tak w swoim systemie zaplanowane, a część budzi się dlatego, że, że zauważyła, że coś ze światem jest nie tak, co, o czym świadczą wzrosty oglądalności w czasie pandemii, bo ludzie siedzieli se w domach, mieli wreszcie czas na to, żeby zająć się sobą i wpadli na to, albo zaczęli węszyć, czemu to nas tutaj zamykają w tych domach, czemu jestem w więzieniu, w dodatku za własne pieniądze, jeszcze go ogrzewam za własne pieniądze, wodę zużywam, prąd palę, ale jestem w więzieniu. Nie? Także ten system został moim zdaniem bardzo dobrze wymyślony i jakkolwiek jestem stanowczo przeciwko i, dale, i bardzo daleko od y, wyznawców y, szatana, czy też lucyferianizmu i tak dalej, to jednak widzę to w tym wszystkim pewien sens. On mi się składa. Czy, czy ktoś zechce myśleć podobnie, to, to, to nie wiem. By, być może Nie trafi to do zbyt wielu osób lub nie przekona ich, ale, ale tylko pomyślcie, ile ludzi mogłoby dalej żyć w uśpieniu, gdyby nie ta niewygoda, na którą jesteśmy skazani. Tylko teraz to nie jest koniec gry, bo musimy zadać bardzo ważne pytanie, co dalej? Czy pozwolimy na to, żeby być, żeby przejść w naszym, w naszej ścieżce obniżania naszej tej wibracji, jak to chce powiedzieć ezoteryka, i przejdziemy na ścieżkę B i wrócimy drugą stroną techniczną, czy jednak chcemy wybrać swoją własną ścieżkę? Przecież to jest takie oczywiste. Nawet dualność i dychotomia tego wydarzenia jest typowo w systemie dwójkowym, w którym my musimy wybrać zero czy jedynka.
I teraz zobacz, jeśli tak dużo przekazów mówi o tym, że to jest najciekawszy czas w historii ludzkości, albo jeden z najciekawszych, no bo takie przekazy są, to teraz z punktu widzenia tej kolejki, która sobie obserwuję, hmm, chciałbym tam być.
O! Mhm.
Chciałbym zobaczyć, jak tam jest. To teraz zobacz, wzrost ilości istot w ludzkich ciałach na Ziemi, który wzrósł lawinowo, w tej chwili jest bardzo dużo.
Mhm.
Być może to właśnie oni chcą wszyscy wziąć udział w, na różnych poziomach, w zależności jaka jest możliwość dotarcia w tym właśnie wydarzeniu.
No bo to jest.
Może są nawet zakłady w tą czy w tamtą, na dół czy do góry.
To to lotek kosmiczny, a to pomysł dobry. No, <clears throat> może.
Ale, ale sam powiedz, to z tamtego poziomu górnego, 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 no to mamy do czynienia, wiesz, no taki pipszoł za przeproszeniem.
Mhm.
Oglądają czy w tą, czy w tą. Czy ściągnie z przodu, czy ściągnie z tyłu.
I to może tłumaczyć również taką dysproporcję ludzi duszowych, czyli według ostrożnej oceny między piętnaście a pięćdziesiąt procent, przy czym bardziej skłonny jestem do uznania dwadzieścia dwadzieścia pięć, i tych bezduszowych ludzi, którzy mają tylko możliwość obserwacji takiej biernej w, w tego, co się tutaj dzieje, bez możliwości obudzenia. Można by było te dwa fakty ze sobą skojarzyć. Na razie może nie łączyć, ale chociaż skojarzyć i zauważyć pewną prawidłowość. Także przyrost ludzkości na Ziemi, tak? I liczebny w sensie, też wyraźny. Właściwie to nie wiemy, ile jest ludzi na świecie w tej chwili i się prawdopodobnie nie dowiemy.
Nie wiemy.
Więc to, to wszystko tłumaczy zainteresowanie różnych, załóżmy, ras kosmicznych. Pojawianie się coraz częstsze obiektów, których nie potrafimy zidentyfikować jako nasze obiekty latające, które zachowują się dziwnie. No, no to jest, to koreluje ze sobą i ten współczynnik korelacji jest dość wysoki. Także to zainteresowanie jest, mało tego, jeszcze pozamaterialne, bardzo dużo snów, które, które się objawiają ostatnio ludziom i to snów profetycznych lub ostrzegających. Ja sam miewam takie sny i, i muszę się z tym pogodzić i, i, i je rozkminiać później, co, co one oznaczają i większość z nich są, mają znaczenie.
No wiesz co, ja ostatnio w związku z zorganizowaną tutaj naszą imprezą, yy, może zorganizowaną, bo nie wiem, czy to nie będzie nadane później, yy, no z wieloma osobami się kontaktuję i dokładnie, oni są po prostu zarzucani tak przeogromną ilością informacji.
Mhm.
Yy, co dla mnie jest jednoznaczne z, z pewnym jakby wzrostem i teraz jest kwestia jakiejś energii, jakiejś informacji, jakiegoś zagęszczenia.
Mhm.
Czyli zbliżamy się do momentu, kiedy zostanie przekroczona pewna granica. Nie wiem, w którym kierunku. My generalnie mamy swój kierunek obrany i cały czas sukcesywnie, cały czas do przodu staramy się, prawda? Ale w tej całej globalnej rozgrywce to jesteśmy jak ten pył na wietrze.
Ja jeszcze bym do tego dołożył jeden element, te zakłócenia w czasie, <clears throat> bo nie słyszałem mm, takiej interpretacji, jaką mam do zaproponowania. Podkreślam, mam do zaproponowania, bo wszyscy zauważają zakłócenia w czasie, efekt Mandeli, skrócenie czasu, że mamy go coraz mniej, że nasza aktywność jest niby przyspieszana, ułatwiana przez urządzenia różnego rodzaju, internet, telefony, a czasu brak, mamy szybsze samochody, a jedziemy dłużej w niektóre miejsca, mamy dobrze zorganizowane or- y, drogi, a mimo to jedziemy dłużej niż kiedyś.
Mhm. A czasu brak na wszystko.
No, wszyscy to zauważają. Być może proponuję zastanowić się, nasz, do naszych widzów się zwracam, nad takim zagadnieniem, czy nie przyszedł moment na to, żeby czas na tyle się skrócił, żeby porzucić kosztowne myślenie na, na temat różnych rozwiązań, a nie wejść w krótki impuls, który mamy tutaj, bo już nie ma czasu, już, już teraz on się na tyle skurczył, że musimy wydać z siebie decyzję, a decyzja powstaje tutaj, nie tu. Jak się y, zakochujemy i wybieramy partnerkę, Oczywiście będą tacy ludzie, którzy będą myśleć nad tu, czy to jest korzystne, czy nie, jak to rokuje i tak dalej. Ale w większości wypadków popatrzmy na ludzi młodych, którzy jeszcze w głowach nie mają y, tak sensownie to poukładane i nie, nie są skażeni może do końca zyskiem, może dlatego, że rodzice za nich płacą. Y, oni posługują się tym, się zakochują i koniec. To jest dla nich najważniejsze. Odchodzi dziewczyna, to sznur i na drzewo. Nie? Też są takie przypadki. To jest ewidentnie dowód może również i na brak myślenia, ale na, na to, że my czas najwyższy już na, nauczyliśmy się myślenia, posługiwania się głową, wiemy, do czego ona służy, potrafimy jej użyć. Znaczy, ja robię takie założenie, dość śmiałe, jak widzisz, ale y, jednak potrzebujemy je zrobić. I czas już to narzędzie zostawić, bo ono za wiele nie, nie wykonało w, tym naszy, w tej naszej przemianie i uruchomić ducha, który tu serc, w sercu mieszka. I połączenie z duszą. Zintegrować te trzy elementy, a właściwie cztery, bo jeszcze umysł jest łącznikiem między tymi energiami i, i w końcu wyemitować z siebie tą falę i powiedzieć tak, ja jestem duchem mieszkającym w ciele. Ciało to jest tylko mój element, umysł to jest tylko mój element. Ja jestem duchem i duszą jednocześnie. Ja jestem i my jesteśmy wszyscy razem. I wtedy koniec wojen, koniec wszystkich problemów i zaczynamy na nowo. To jest prawdziwy reset, bo te resety, które się często wspomina i one mają <laughs> wysoką oglądalność z racji tego, co żeśmy już w poprzednim programie stwierdzili, bo, bo niosą element sensacji, no to dobrze, no one tam sobie gdzieś istnieją w tej przestrzeni, my, my też pozwoliliśmy, żeby w naszej przestrzeni ten element został zaprezentowany, nie odnosząc się do, do niego, ani nie potwierdzając, ani nie zaprzeczając jego prawdziwości, ale być może yy, taki reset by nam się przydał. Może to jest myśl, na którą powinniśmy zwrócić uwagę.
Mam jeszcze lepsze rozwinięcie.
Mów.
Wyobraź sobie, że siedzą sobie na górze, biały z czarnym i mają swoją grę.
Nie zwlekaj.
Taka szachownica jakaś tam wielowymiarowa.
Może biały z czerwonym? No, no, no mów.
Mhm. Siedzą sobie i mają taką klepsydrę. Ona na początku pomalutku, pomalutku leci, tam jest bardzo dużo. Nagle się okaże, że zauważają, że jest środek rozgrywki, a zostało już bardzo mało. Więc trzeba tak to mocno przyspieszyć, żeby zdążyć, bo w określonym czasie kończymy tą zabawę i idziemy na piwo.
Mhm. No tak.
Więc może jesteśmy w tym momencie, gdzie tam się już chłodzi browar, a oni im zostało pół minuty.
I pizza stygnie. Tak.
I naprawdę już nawet nie będzie czasu na myślę, na, na, na jak to się mówi, rozważania, tylko w pewnym momencie trzeba będzie to zrobić w umyśle. Ruch, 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 koniec, dziękuję.
Tak.
Większość interpretacji zakłócenia czasu i, y, idzie w tym kierunku, że kradną nam czas. A może to, a może to nie zupełnie tak. Może powinniśmy jednak spojrzeć nie z pewnością, tylko rozważyć dwie opcje, a być może nam to pomaga. A nawet jeżeli nam kradną, jeżeli to robi ścieżka B, szatańska, to może popełnia błąd, wykorzystajmy to.
Mhm.
I nie kmińmy za mocno, tylko włączmy to, czego chcemy.
Działajmy z poziomu serca, wykorzystując umysł.
Serce, umysł, duch, dusza.
Dokładnie.
I tą konkluzją ja bym zakończył ten program.
Myślę, że tak. Odlecieliśmy dosyć daleko, ale rozważania były całkiem ciekawe.
To nas skrytykują, będzie śmiesznie.
Przynajmniej się jeszcze z takimi nie spotkałem.
Okej. Ja też nie. <laughs>
<laughs> To jesteśmy prekursorami. <laughs> Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dobra, kończmy. Dzięki.
Do widzenia.
Do zobaczenia.